Ha ha ha. Twój stary to małe kopytko. He he he. Auera a. A a. A a. A a. A a. Para pa pa pa. I hoch i hoch i hoch. I e p p p p p p p. A a. Fru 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 fru. Ha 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 ha, disco frajerzy. To jest film tylko dla V I P-ów, a czyż nie jestem sexy? A a a a, bek, bek, kom niam mniam mam już kolację hehehe. Jestem żulem a wy lumpami ha ha ha. O nie Godzilla. Mniam mniam zjem was. Uwaga, on was pożre. Na pewno nie o albo i tak. A a pomocy S O S. On mnie zje na obiad, a ja jeszcze taki stary. A a pomocy duszę się. Widzę światło. To mój koniec, żegnajcie, za niedługo trzecia część przeróbki discofrajerów. Pozdro keke pięć tysięcy sto osiemdziesiąt jeden.